No witam bardzo serdecznie widza Hollow Knightowego, widza Silksongowego i widza czwartkośrodowego. Widzimy się już koło architekta, troszkę wyfarmiłem sobie tych Rosariesów w międzyczasie. Mam nadzieję, że wszystko w tym momencie wyjdzie tak, jakbym chciał. Tak, mamy key, Architect Key do kupienia i mamy kolejne narzędzia, ale zacznijmy od klucza, bo to będzie najważniejsza rzecz do kupienia w tym momencie. Reszta, co tu się wydarzy, to już tak średnio mnie będzie to interesowało. Najważniejsze, że mamy klucz, a to oznacza, że możemy dostać się prawdopodobnie tutaj do drzwi zablokowanych przez samego architekta. No właśnie. Używamy kluczyka i wejdźmy, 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 bo to jest ostatnia rzecz, która blokuje mnie tak naprawdę przed pójściem dalej, czyli zablokowane lokacje gdzieś z tyłu, a w tym momencie jak mogę sobie coś przejąć dla siebie, a to wygląda akurat creepy, to wygląda bardzo creepy, ale jak mogę przejąć, wiem, że przed ostatnim crestem, czyli to, co teraz odblokowujemy, jest Crest of the Architect i ten crest jest ponoć bardzo, bardzo dobry. No właśnie, spend Spilk to rapidly craft new tools. Więc to może być akurat dobre. Nie mam jakiejś jednej rzeczy, która w tym buildzie jest ponoć bardzo, bardzo dobra, wręcz wyśmienita. Ale chyba tym aż tak się na razie przejmować nie będę, bo możliwe, że zyskamy to gdzieś po prostu później. Są takie latające muszki, których po prostu nie wiem, gdzie mogę zdobyć. Jeszcze jest w sumie jeden temacik, który chciałbym zobaczyć, a który wiem, że przegapiłem w przeszłości, a jest to Gambler. Tak, Gambler. Dlaczego uważam, że przegapiłem Gamblera i był to błąd bardzo duży zresztą? Z jednego prostego powodu. Daje on ponoć jakieś fajne bonusiki. Daje on jakieś fajne bonusiki ponoć, mu nie mówię, że to prawda. Więc dajcie mi może dojść jeszcze do tego Gamblera i zobaczymy się już przy nim. Kolega nam chyba umarł, wiecie? Ale dziękuję za narzędzie. Ponoć przynosi szczęście. Słyszałem, że jest dobry trinket, ale może jest to żart? Ja nie chciałem, żeby on nie żył. No ale trudno, no to była ostatnia rzecz, która mnie gdzieś blokowała w takim razie przed pójściem dalej. Teraz jedyne, co możemy zrobić, to udać się w kolejne nieznane nam lokacje, czyli w tym momencie z Ze slabu? Będzie chyba nam najszybciej? Chociaż nie, tepnijmy się normalnie do Grand Bellway, bo tam mamy jeszcze te te teleporty wewnętrzne. Te wszystkie tuby, które tam się znajdują i które chyba nie wszystkie zostały przeze mnie odblokowane. Ale to jest akurat szczegół, w te tuby akurat miałem troszeczkę wywalone swego czasu, tylko pytanie, czy ja mam, mam Coral Chambers, te początkowe, które mnie tepnie do lokacji, której mi brakuje do odblokowania, bo już naprawdę czuję, że powoli kończymy tą grę. Że ta nasza przygoda z Silksongiem może w pewnym momencie dobiegać końca. Więc chcę się nacieszyć tym, tą grą po prostu ile tylko mogę. Wiecie, takie gadanie starego dziada, ale naprawdę ta gra bardzo... Dzień dobry.
Megina Fora.
Nie sądziłem, że Green Prince'a tu jeszcze spotkam.
Benefre.
Coś mi jeszcze powiesz? Okej, nieważne. Nieważne, nieważne. No mówię, jest to jeszcze wiele rzeczy, które prawdopodobnie mnie zaskoczę. Ale sama Silksongowa przygoda, no już prawdopodobnie powoli dobiega końca i tak przeciągałem ją ile mogłem, tak. Odcinki były półgodzinne, to co prawda, ale same, sam sposób przeze mnie przechodzenia niektórych lokacji był na tyle upierdliwy nawet dla samego mnie, że możecie uznać to jako przeciąganie. Ale ja się bardzo dobrze przy tej grze bawiłem. I dalej bawię, żeby nie było, że my serię kończymy. Nie, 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 serię skończymy dopiero gdy skończy się sama gra, ale... Wiecie, no, ja się po prostu w grach, w których dobrze bawię, no czuję do nich pewien sentyment. Tak samo jak czułem pewien sentyment do pierwszego Hollow Knighta, tak będę na pewno czuł duży sentyment do Silksonga. Bo gra sama w sobie jest po prostu rewelacyjna. Dobra, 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 bo ja się tu zaraz wydupcę. A wydupcyć się nie chcemy, my się wyleczymy i nasza droga wiedzie nas tędy. Droga prowadzi nas tędy, więc tu sobie usiądziemy na ławeczce. Mam nadzieję, że właśnie dobrze pójdę i nic nie spartaczę, bo to są parkury. Znowu. Wiecie, jakim fanem, fanem wielkich parkurów jestem, a bardziej jak bardzo nie jestem. Czy to jeszcze nie jest lokacja, na której mi... Ba- nie, jest. High Hallsy. Jaka to jest muzyka ładna.
Tutaj chyba zdobędę to, co chcę zdobyć. Żegnaj. A nie chciałem was wszystkich pokonywać, ale ja chcę tutaj się troszkę zaznajomić z całą, nie wiem, naturą tej lokacji, jeśli tak to można ująć. Tu się mogę złapać, możemy się troszkę pokręcić. Zobaczyć, gdzie ta gra nas w ogóle wyprowadzi. Ja tutaj widzę bardzo dużo bardzo ładnych wrogów. To muszę przyznać, że ta gra potrafi. Potrafi w grafikę i to bardzo mocno. Ja nie wiem, czy ja w ogóle idę w stronę, w którą powinienem iść. Ja na razie się bardzo mocno wspinam na górę. Jak znajdę jakieś miejsce, gdzie będę mógł przystanąć. Aha. Dupa. Oj, bardzo dupa. Dobra, bo ja zaraz się na głupi łeb wywrócę. Nie mam mapy. Ale poszedłem gdzieś w zupełnie inną stronę niż gra chciała mnie zaprowadzić, wiecie? To może dobrze. Może i to dobrze, może faktycznie powinienem tę grę odkrywać po swojemu. Ale nie ukrywam, że chciałbym mieć jakąś ławeczkę dla siebie też dostępną. A jak nie będę miał żadnej ławeczki, to będzie mi przykro. Albo mapy chociaż tej lokacji. Talaris! Talaris! Kreto! Talaris! A! Świetny jest design tych wrogów, naprawdę. Ała. No chyba, że będę się wywalał jak dureń. To wtedy nie będzie tak świetne. Dobra, wróćmy się do mojego ciała. Dobra, i mamy z powrotem nasze ciało. Spróbujmy tak to ugrać, żeby tych wrogów faktycznie stąd przegonić w jakiś sposób większy lub mniejszy, bo są oni bardzo upierdliwi. A my jakoś dalej udać się musimy. Nie mam pojęcia, w którą stronę my tak naprawdę będziemy szli. Nie mam pojęcia, jakie sekrety będą nas tutaj jeszcze czekały. Ale bardzo chętnie je wszystkie pozwiedzam, prawda? Teraz. Na pewno potrzebowałbym więcej silka.
Oj, na pewno więcej silka by się przydało. Skrzynek. A proszę bardzo, weźmiemy, weźmiemy skrzynkę, dziękuję, dziękuję. Taką nagrodą żal by było pogardzić. A my teraz musimy chyba iść w dół. Dobra, lecimy dalej. To będzie ciężka lokacja. Teraz. Muszę bardzo dużo tutaj wypatrywać. Jest jakiś ziomo, ale ten... Dzień dobry. Mogę skonstruować jakiegoś tula, ale nie mam tego narzędzi. Kurde, nie wiem, jak mam tak główienka znaleźć w takim razie. To jest bardzo, bardzo irytujące, że ja nie mam pojęcia, jak to pozdobywać. No i nie mam też mapy tej lokacji. Niestety. Dzień dobry. No halo, gigapająku. Oh shit, here we go again. Dobra, ciało jest odzyskane. Żałuję, że nie mam więcej tego craft metalu, bo to się wydaje całkiem spoko narzędziem. Ale już, no niestety, nie mamy takich możliwości, żeby sobie to wykraftować w tym momencie. Może w przyszłości nam się uda. Na razie w takim razie zwiedzajmy. Zwiedzajmy, bo wydaje mi się, że to nie, nie wszystko, co ta lokacja ma nam do zaoferowania. A na pewno trzeba będzie tutaj dużo latać. Ja już to widzę, że latania tutaj będzie sporo, żeby nie dostać jakiegoś losowego wpierdzielu. Dzień dobry. A co to? Tam takie fajne leży. Nie tędy, rozumiem. Sporo przejść odkrywam, wiecie? I ja te przejścia będę chciał dalej poodkrywać, tak przede wszystkim, bo ja widzę tutaj możliwości na gigapająka, oczywiście, że tak. Ile gigapająk ma zdrowia? Trochę ma, ja dalej nie mam ulepszonej chyba broni na ostatni poziom, tak mi się wydaje. Że ja tą broń mógłbym ulepszyć dalej, ale tego nie zrobiłem. Za to mamy psalm cylinder, czyli kolejny cylinder, do którym trzeba będzie wrócić do naszego kumpelka, bo tu przejścia nie ma, tak? Tu przejścia nie ma, miałem rację. Dobra, to zaczynamy znowu lot, bo tutaj prawdopodobnie tylko lotem przetrwamy. Dobra.
Na pewno jeszcze trochę farmienia Roserisów przede mną jest. Tutaj co do tego mogę być święcie przekonany. Co to? O, Rosary stringi. Dziękuję ci, gro, bardzo za taką nagrodę. Bo jeszcze, bo mówię, miecz trzeba ulepszyć, jakieś pojedyncze główienka pokupować, także ja mam tutaj co robić. Ja naprawdę mam tutaj co robić. A zobaczmy najpierw w tę stronę, co tu nas czeka. Ławeczka nas tu czeka, fajnie, tylko że dalej nie mam mapy. Za osiemdziesiąt Roserisów coś prawdopodobnie, no, skróty do tej przestrzeni. Więc z tej tuby też skorzystamy i jest mapa. Za siedemdziesiąt. Całe szczęście, że ta farma się do czegoś opłaciła, bo dzięki temu mamy mapę High Hillsów. No i to wyglądałoby na to, że większość rzeczy mamy tu zrobionych? Nie. Tu odblokowałem jakieś przejście do Coral Chamber Chambersów. Tutaj? Simple Key. Okej. Dzień dobry? Miałem Simple Key jeszcze jeden, nawet nie wiem skąd. Tak. A, zwijasz mi to w worek. O, tu jest przejście. Gdzie ja tym przejściem dojdę? Tak średnio wiem, dlatego pytam. Mogę sobie kuknąć co najwyżej. Au. Gigapająk. Gigapająka rozwalimy w inny sposób. Ja przepraszam, że jestem tak cicho, ale się próbuję skupić na tym, co ja tutaj widzę, a widzę bardzo dużo skrzynek. Pale Rosary Necklace, okej. Czyli bardzo dużo rosariesów, więc bardzo możliwe, że nie będę musiał tego farmić już w żaden sposób. Jeśli nie będę zmuszony przez grę do farmienia tego w taki sposób, w jaki to farmiłem. No, czyli głupi i uparty. Kolejne drzwi. A, ja otworzyłem sobie drzwi z tej strony, dobra, ale to jeszcze nie wszystko.
Właśnie, bo tu jeszcze było przejście. Coś musi w tym miejscu być. Podnieś. Rosary Cannon. Czym jest Rosary Cannon? Nie wiem, jest bardzo dużo narzędzi, których nie ogarniam, a je mamy, więc fajnie byłoby jednak zrozumieć, co my w tej grze posiedliśmy. Dobra, bo to mnie akurat intryguje. intryguje. Rosary Cannon. Repro... Repurposed mechanism from the base of a rosary stringing machine. Rosary must be inserted to relate the cannon. Dobra, czyli to jest coś, co strzela naszymi rosariesami. To jednak tego wolałbym jeszcze nie używać. Dopóki mam rzeczy do pokupowania. Kie? Arena. Dobra, zostałeś sam, kumpel. Leczymy się. Nie przepadam za arenami w tej grze, jak się możecie spodziewać. Ale myślę, że jestem w stanie sobie z nimi całkiem dobrze dać radę, bo nie są aż tak skomplikowanymi wrogami. Już wiemy, kto umiera jako pierwszy. Dobra, teraz się leczymy. Chociaż o jeden też jest ważne. W sensie o dwa, to też jest ważne w moim przypadku. Tylko jacy tu jeszcze będą wrogowie? Właśnie, bo ja się tych bardziej bałem. Wrogowie z tej lokacji są o wiele bardziej upierdliwi. Dlatego ich sobie pokonamy w taki bardziej normalny sposób, a może w tym momencie się pozbędziemy ciebie. Dobra, pięknie, leczymy się. Pojedynczo. Zaraz mi zabierzesz wszystko, co mi... Wszystko, co wyfarmiłem, to mi się nie podoba. Dobra, jeden padł. Z ciebie aż tak się nie boję, Tretto, w zamkniętej przestrzeni. Talares, dobra, bo tutaj Talares wjechał, ja się muszę wyleczyć. Ale widzicie, no ja mam możliwość leczenia się w tym momencie. Więc to nie jest aż takie straszne. Dobra, co teraz? A z takim przeciwnikiem to ja jeszcze nie walczyłem.
Dobra, wyleczmy się. Z takim jeszcze nie walczyłem, to się wyleczmy. I wygląda na jakiegoś walonego tanka. Ale nie wygląda na jakieś wielkie zagrożenie. Leczymy się. I się wygląda na tanka. To jest w sumie tyle, na co on mi wygląda. Dobra, najgroźniejszy padł. Nie wiem, jak długa będzie ta arena, ale ja też czuję, że moje skillsy w Silksongu troszkę wzrosły i czuję się bezpieczniej w tej grze niż jak kiedyś grałem. Może trochę spokoju wreszcie zaznałem i się nie denerwowałem aż tak, nie grając w tę grę przez tydzień. Bo broni nie ulepszyłem, więc to nie jest jakby zasługa tego, że mam ulepszone bronie, że mi lepiej idzie. Dobra, padł najgroźniejszy, my się teraz leczymy. Tak, to on był najgroźniejszy, nikt inny tutaj nie jest tak groźny jak ci, co mi Silka wsysają. Dobra, z tobą sobie szybko dam radę, bo z takim połączeniem już mi się zdarzało walczyć. Wy też mało tankowni tak naprawdę jesteście. Gretto, Talaris. Ola Alejno. Pokonałem cię chyba, kumpli, co? Dobra, tu trzeba się wyleczyć. Najlepiej o cztery, ale jak się nie uda, no to trudno. Ciebie fajnie byłoby do nas trochę zrzucić, żebyś krzywdy mi nie robił. Moje H P mi się nie podoba. Czy was będzie teraz dwóch? No oczywiście, że tak. A dobra, ty nie byłeś aż tak ciężkim wrogiem. Na ciebie dało się walczyć. To będzie to długa walka. Od razu wam to, widzowie, zapowiem, że ta walka może troszkę potrwać. Dobra, leczymy się. Was dwóch to jest po prostu upierdliwa walka. Nie, nie jest to ciężka walka.
Dobra, tutaj możemy pojumpować troszeczkę. Widzicie, już się jednego pozbyłem. Żeby tylko dużego wpierdzielu nie dostać, to się wyleczę do fulla. Ja nie wiem, jakoś tak spokojnie mi się gra w tę grę nagle. I jeszcze więcej się wyleczmy. I myślę, że jeden, dwa ciosy właśnie. I wróg jest pokonany. Jaka nagroda z nich wypadnie, to mnie bardziej interesuje. Coś rozbiłem. Bardziej widzę, w tą stronę to poszło. Kim ty jesteś, kumpel? A visitor? No, this is rare. I must, I must apologize for not rising to greet you after an age spent sickly. I find myself unable to lift from this bedchamber. I hope, good pilgrim, our citadel has shown you the courtesy deserved of a Bug devote. I've borne in hospitality well enough, aged one. And my sympathies, pilgrim. We have fallen so far and now, sadly, I've... If you've come seeking aid of understanding, I fear I too shall disappointed. Whatever you would ask, I have only my melody left to offer. It is a simple thing, the smallest of gifts, but perhaps more special now, for it has been rarely heard in these quintitentente times. Ty zaśpiewasz sobie. Mogę z nim zagrać. I co mi to da? Ja coś zrozumiem dzięki temu? Learn the Constructor's Melody. Okej, czyli ja po prostu mam się uczyć melodii, które będą potrzebne do otworzenia czegoś. Rozumiem. A czy mi coś jeszcze dasz? Nie. Ty mi już nic nie dasz. Czyli to zwiedziłem... A, chyba nie całą tą lokację. Ja jeszcze tam coś widziałem. Ja jeszcze coś tam widziałem, tylko muszę najpierw się stąd wydostać. Bo jest jeszcze jedno przejście, które chyba może mnie zaintrygować, ale nie znajduje się ono z tej strony mapy. No właśnie, jak nie znajduje się z tej strony mapy, to raczej stąd tak nie wyjdę, prawda? To przesuwanie wózka ma jakiś sens. E... A!
Gdzie ja przyszedłem? Nawet nie wiem, czy ja się tu powinienem dostać, ale... Ale gdzieś się dostałem i... Growy, tłumaczysz mi, co ja zrobiłem właśnie? Bo nie wiem, tak naprawdę... Au. Naprawdę średnio wiem, do czego ja tutaj doprowadziłem. Zrobiło się tu nagle cicho. Aż za cicho. No dobra, ale skoro nie mogę się dostać tam, gdzie chciałem się dostać, to będę musiał przejść bardzo naokoło. Więc zobaczymy się dopiero, jak się tam dostanę. Takie masło maślane, ale mamy kilka małych celi jeszcze do zrobienia, więc mam nadzieję, że zrobimy to teraz. Dobra, jestem z tej strony, na której mi zależało. Zależało mi na tym, żeby dostać się na dół, tak po prostu. Bo jest tu jakieś jeszcze przejście przeze mnie nieodkrywane, więc tak naprawdę... A, czy to są tylko szardy? Jeśli to są tylko szardy, to będzie mi przykro. Bo zmarnowałem na to kupę czasu. Gra sobie chyba nie zdaje sprawy, ile jako gracz zmarnowałem na to czasu. No nic no. To skoro tu gra mi nie ma nic do zaoferowania, zaoferowania, to wrócimy się jeszcze do pana z melodyjką. Jeszcze sobie przypomniałem o tym panie, bo mamy wszystkie części, które możemy mu oddać, więc oddajemy mu jego serce. Zobaczymy, co z tego tak naprawdę wyjdzie. Czy walka z bossem, czy może jakiś sojusznik.
Gafama Eligodek.
Woken is this sentinel f f f functional is its shell still devoted it's this s s sentinel and awaiting your commandment.
Padestre.
You speak, Glided One. I've no comment for you, but my curiosity is piqued. You call you call yourself a sentinel. What is it you are charged with protecting?
Elasperastura.
Defense of the secret c c citadel and these voices that fill it, it, it our eternal duty.
Chameleon.
Dobra, dość. Czy ty mi coś dasz po tym dialogu z tobą?
Gafama Eligodek.
Nie, po prostu stąd pójdziesz. Dobra, teraz pójdziemy do pana z muzyką. Po drodze wlazłem w jakieś miejsce, do którego chyba nie powinienem wleźć, co? No, chyba arenka. Chyba jednak arenka. Zamiast zwiedzingu. W sensie i tak pójdziemy dzisiaj tam, gdzie chciałem pójść, bo nie chcę tego odpuścić. Mam nadzieję tylko, że tych wrogów nie będzie milion, czyli tak jak jest ich teraz. Bo oni się co chwilę respią, jak pokonuję jednego, to wstaje drugi. Tylko że oni też już nie są tak skomplikowani, jak mogłoby się im wydawać. Gorzej jak tutaj no, będzie arenka tego biomu, to wtedy faktycznie mogę dostać w piernicz. Bo wrogowie w tym biomie już potrafią mi zrobić krzywdę. Ale ja też potrafię zrobić krzywdę im, więc tą arenkę skończyłem wyjątkowo szybko. Okej, dobra. Widzimy się przy panie z muzyką. Dobra, i to jest nasz ostatni cel podróży na dzisiaj, więc przynieśmy mu ostatni psalm. Może dostaniemy z tego coś ciekawego. Oby. Chociaż nie, on nam roserisy dawał. Dobra, a roserisy zawsze się przydadzą. Tym samym daliśmy mu już wszystko, co mogliśmy mu dać. Tu gdzieś powinna być ławka, a przynajmniej tak mi gra pokazuje, że tu jest ławka. I w miejscu ławki my sobie zakończymy ten odcinek, więc mam serdeczną nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę, komentarz i suba, a my słyszymy się już jutro o godzinie siedemnastej. To tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie i cześć, miłego dzionka, bye!